Wszystko co dobre ma swój koniec. No, były to świetne dni, świetne wyjazdy, turnieje. W przeciągu tych 3 lat sprawdziliśmy 62 zawodników na kadrach, w meczach towarzyskich, w turniejach. Jestem strasznie dumny, że mogłem razem z trenerem Piotrem prowadzić tą kadrę, bo naprawdę spotkaliśmy tu świetnych chłopaków.
Zaczynałem pierwszy raz, to było też tutaj w Wronkach. Byłem trochę taki wstydliwy, nie znałem nikogo. Dopiero po pierwszym dniu tak wszyscy zaczęliśmy się kolegować.
Pierwsze zgrupowanie, pamiętam, jak tu przyjechałem, no to wiadomo, żyło się tym, że kiedyś tu reprezentacja Polski absolutna, prawda, jeszcze za czasów Krzynówka i tak dalej przyjeżdżała trenować. Więc jak zobaczyłem pierwszy raz, to na pewno zrobiło wrażenie, bo w Polsce mało mamy takich obiektów. Dla mnie to było przeżycie, a co dopiero dla niego. Pamiętam pierwszy trening chyba o godzinie 21, wszystkie lampy zaświecone, wszystkie Jupitery. Na pewno dużo się nauczył, dużo zyskał takiego, jakby powiedzieć, pewności siebie, przez to, że przyjeżdżał tu, że grał z Lechem Poznań. Później był powoływany na wiele wspaniałych imprez typu turnieje Lech Cup, Iber Cup.
Z roku na rok przyjeżdżali na nasze konsultacje coraz lepsi zawodnicy, coraz bardziej świadomi zawodnicy, co nas bardzo cieszy. Turniej Lech Cup, no to było niesamowite doświadczenie. Graliśmy z bardzo dobrymi klubami, z rewelacyjnymi zawodnikami. Nie na co dzień się gra z drużynami typu Chelsea, Liverpool, Anderlecht czy Hertha Berlin.
Przede wszystkim nabrali pewności siebie. Wiele turniejów, wiele gier, wiele zgrupowań, wiedzą, po co to przyjeżdżają, wiedzą, czego mogą oczekiwać od nas, my wiemy, czego możemy oczekiwać po chłopcach.
W meczach chociażby z FC Midtjylland pokazali się z rewelacyjnej strony i potrafili ograć mistrza Skandynawii.
Jeżeli chodzi o anegdotę, to przede wszystkim Krystian Borecki, który jest Polakiem, gra w Anderlechcie. Pierwsze spotkanie naszych chłopców z nim miało miejsce na Lech Cupie. Tam się poznali, tam wspólnie dopingowaliśmy Anderlecht, oni dopingowali nas poprzez portale społecznościowe, gdzie wspólnie cały czas mieli z sobą kontakt. Kolejne spotkanie z tym chłopcem było na Iber Cup w Danii, gdzie także chłopcy, widząc Krystiana, no, wpadli w objęcia. Było to bardzo sympatyczne.
Bardzo było fajnie, dużo kolegów poznałem, najlepszych zawodników z Football Academy. Dużo meczów zagraliśmy, byliśmy na dwóch takich bardzo dobrych turniejach.
Poprawiłem szybkość, wyjście na pozycję, pokazywanie się do gry, uderzenie z wody, wszystko.
Było bardzo fajnie, śmiesznie było. Dużo kolegów poznałem, trenerów. Się bardzo dużo nauczyłem. Poprawiłem szybkość, jakieś zwody, ruch do piłki i od piłki.
Będę pamiętał, że tutaj dużo rzeczy fajnych się nauczyłem, poznałem trenerów fajnych i podążę ścieżką na pewno do FASE.
Chciałem zostać piłkarzem i moim marzeniem jest, żeby grać w Manchesterze United.
Co prawda kadra się kończy, ale zaczyna się kolejny etap FASE w Szczecinie i chcielibyśmy, żeby jak największe grono tych chłopców dołączyło nas do Szczecina i tam dalej szlifowało swoje umiejętności pod skrzydłami między innymi pana trenera Sławka Kłosa, który będzie pierwszym trenerem rocznika 2004 w Szczecinie, więc ta ciągłość jest jakby zachowana, jeżeli chodzi o kadra FASE.
Chciałbym podziękować moim kolegom Alanowi, Szulikowi, Geldiemu, Majkiemu, Brzozie, no i całej reszcie i trenerom. Oczywiście chciałbym podziękować trenerowi Sławkowi i trenerowi Piotrowi.
Trenerom i kolegom za to, że dużo mnie nauczyli, a kolegom, że fajna atmosfera była.
Kolegom, trenerom, trenerowi Piotrowi, trenerowi Sławkowi i innym. Wszystkim chciałem podziękować, ci, którzy byli w tej kadrze.
Nikodem, Max, Kuba, Alan, Miłosz Brzozowski, Mike Janiszewski. Chciałbym trenerom podziękować, że mnie tak dobrze wyszkolili. Dziękuję wam wszyscy, że mi pomogliście w tym wszystkim.
Was ist das?
Was ist das? Also?
Mikrofon.
Michael.
Auf Deutsch bitte.
Tomek, ty musisz tam jeszcze raz zrobić tę nagrywkę jak w Poznaniu, że tobie najbardziej tkwi w pamięci, jak gdyby Liverpoolowi.
1, 2, 3. Alan Zajd.
Przyjąłem na klatę i pociągnąłem z lewej nogi. Z woleja. Z Liverpoolem.